Szanowni Państwo, bardzo gorąco Państwa zapraszam od czwartego do szóstego września, ażeby Państwo wzięli udział w naszym projekcie, w naszej ofercie, którą Muzeum Miejskie przygotowało wspólnie z Muzeum Polin, to jest Muzeum Historii Żydów Polskich. Jest, Wadowice są na trasie Muzeum na kółkach, takiego mobilnego muzeum, które zawita właśnie czwartego września na rynek wadowicki. I przez dwa dni aż do szóstego września będzie można zwiedzać tą wystawę zupełnie bezpłatnie na wadowickim rynku oraz uczestniczyć w warsztatach, spotkaniach, różnych działaniach związanych właśnie z tą wizytą Muzeum na kółkach. Wystawa opowiada o współistnieniu dwóch narodów, polskiego i żydowskiego, a na tej wystawie, w tym pawilonie, który będzie na wadowickim rynku, będzie specjalnie przygotowana interaktywna mapa związana z dziejami Żydów, wadowickich Żydów. Także wszystkich gorąco zapraszam, a spośród tych wszystkich imprez towarzyszących szczególnie Państwa chciałem zaprosić właśnie w niedzielę czwartego września na godzinę osiemnastą do ogrodu przy ulicy Kościelnej. Tam odbędzie się koncert grupy klezmerskiej Berberys. Zagra ona właśnie taką typową muzykę klezmerską. To wszystko w otoczeniu ogrodu przy ulicy Kościelnej, czyli przy Muzeum Miejskim. I to wszystko jest bezpłatnie, także cały ten udział w tych wszystkich projektach związanych z tą wizytą Muzeum na, na kółkach jest bezpłatny. A wszystkich innych zapraszam także do Wadowickiego Centrum Kultury, ponieważ już dawno rozpoczęliśmy zapisy do różnych naszych sekcji, kół zainteresowań, zespołów artystycznych. Jeszcze w niektórych są wolne miejsca, także można się zapraszać na plastykę, taniec, teatr, wokal i wiele, wiele innych. Niestety w Uniwersytecie Dzieci, w Wadowickim Uniwersytecie Dzieci nie ma już wolnych miejsc, a uniwersytet rozpocznie funkcjonowanie, jak to rok akademicki się rozpoczyna, na początku października. Serdecznie zapraszam.